Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Jak co sobotę ostatnio Viva Las Vegas. 5 ekspres losów, 100 zł wkładu i 100 gier do sprawdzenia przed nami. Trzymajcie kciuki, żeby dzisiaj poszło fajnie. Zanim zacznę sprawdzać te ekspres losy, to szybka zapowiedź. W poniedziałek będzie premiera zupełnie nowych ekspres losów. 7 żabek. 7 żabek będzie można kupić w sklepach Żabka. Są to ekspres losy w cenie 7 zł i tak mniej więcej wyglądają, jak tu pokazuję. Więc będą twoje liczby u góry. Tu widzę 9 liczb i później 7 żabek będzie, gdzie te liczby będziemy szukać. No i jeżeli w którejś grze zapełnimy jakby 3 liczby, znajdziemy te 3 liczby, to wygrywamy. Ewentualnie możemy mieć siódemki. Siódemki zawsze wygrywają, więc wystarczy mieć wtedy dwie liczby, no i tą siódemkę i to też jest wygrana. Więc coś takiego będzie. 7 żabek w poniedziałek premiera. No to mówię, zapraszam już teraz na tą premierę. A w tym momencie 5 ekspres losów, jak zawsze ostatnio w sobotę Viva Las Vegas. Sprawdzamy i spróbujmy tutaj dzisiaj w końcu może pobić 100 zł, co się mi jeszcze nie udało. Nigdy. Najwięcej miałem właśnie 100 zł zwrotu, ale nie w pojedynczym losie. To jest pierwszy ekspres los. Tu godzina jest, jak widzicie, wczoraj 18. 3 gwiazdki w grze piątej. 3 gwiazdki w grze piątej. Gwiazdka to jest 50 zł. Gwiazdka to jest 50 zł. Fajnie się zaczyna dzisiaj. 50 zł na początek. Bardzo fajnie. Szukamy dalej. Może to jest jakiś w ogóle fajny ekspres los. Może w końcu to jest ta setka, której szukam. W jednym ekspres losie. Chcę znaleźć 100 zł w końcu. Kiedyś na pewno.
Do końca już nic. Więc 50. Cały ekspres los jest wart 50 zł. Ładnie. Dobry początek. Drugi ekspres los w kolejności. I sprawdzamy. Pusty będzie. Wszystkie 20 gier nie dały żadnej wygranej. Ok. Kolejny trzeci. Są trzy korony. Trzy korony. Co to jest trzy korony? Trzy korony to jest 40. 40 zł. Dobrze. 40. Idziemy dalej.
40. Też jedna gra wygrywała na kwotę 40. No nieźle. 90 dzisiaj już. Dwa wygrywające losy już mamy dzisiaj. Ale jeszcze dwa przede mną, więc może jeszcze coś się trafi. Fajnie by było. No niestety to jest pusty los. To jest pusty los, więc teraz decydujący, bardzo ważny ekspres los. Ostatni ekspres los, od niego zależy, czy dzisiaj na przykład pobijemy rekord, no bo 90 mamy, gdyby tak trzeci los był wygrywający i był, no tutaj co najmniej 20 zł musiałoby być wtedy, jakby była wygrana, więc no łącznie byśmy mieli no co najmniej 110. Więc tak, jeżeli tu by była wygrana, to mamy rekord odcinka z ekspres losami Viva Las Vegas, bo no nigdy nie przekroczyłem stówy. Więc jest dobrze. Zobaczymy, czy padnie ten rekord dzisiaj, czy nie. Szansa zawsze jakaś tam jest. I to wcale nie najmniejsza. Trzy gwiazdki. Mamy trzy gwiazdki znowu w piątej grze. Trzy gwiazdki, czyli 50. 50 złotych. Jejku, jaki dzisiaj fajny odcinek. Mamy rekord, to już 140 dzisiaj, więc zdecydowanie na plusie. Szukamy dalej. Może jeszcze coś będzie. Fajnie. No mam szczęście dzisiaj. Ewidentnie mam dzisiaj szczęście.
No tu już nic chyba nie będzie, nie ma nic. Więc to jest 50 zł. No szkoda, że nie udało się wciąż znaleźć w jednym ekspres losie 100 zł. Cały czas poluję na taki ekspres los, który dałby 100 zł, ale zamiast tego mamy dzisiaj aż 3 wygrywające ekspres losy. Więcej wygrywało niż przegrywało i to nie są zwykłe zwroty, to są 3 fajne kwoty, 50, 50 i 40 zł, więc super. Fajnie się udało dzisiaj. 140 i te 40 to jest już czysty dzisiaj zysk. Więc fajny odcinek. Jeszcze raz zapraszam w poniedziałek. Postaram się rano kupić te 7 żabek w sklepie Żabka, gdzieś tam złapać, bo no te 7 żabek podobno tylko w Żabce można kupić. Więc ciekawe, że w innych kolekturach nie będzie można dostać 7 żabek. Trzeba iść specjalnie do jakiejś żabki, no ale tych sklepów Żabka nie brakuje, więc nie będzie problemu. Mimo to i zamierzam właśnie zakupić pewnie 10 ekspres losów, 7 żabek i będziemy sobie sprawdzać w najbliższy poniedziałek. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No ja świętuję tutaj rekord odcinka z Vivą Las Vegas. Cześć!